Michał Bebło, dzień dobry. Tysiące klientów internetowego butiku zapłaciły za zakupy, ale ich nie dostały. Sklep prowadzi małżeństwo ze Szczecina. Podczas i transmisji internetowych oferowana jest odzież, buty i perfumy. Klienci przelewają pieniądze i czekają na przesyłki. Niestety wielu ich nie dostało. I teraz chcą ostrzec innych. Do prokuratury już zgłosiło się 200 osób, a kolejne zgłoszenia napływają. Sprawą zajmuje się Artur Bożencki.
Jest strona oszukane przez butik. Tam jest ponad 2000 kobiet. Kwoty były różne. To było od 100 zł po 15 tysięcy.
Dresik, rozmiar uniwersalny, odszycie oczywiście, tak wygląda. Bluza, jak zarówno, słuchajcie, spodnie.
Paulina i Piotr D. ze Szczecina od kilku miesięcy prowadzą internetowy butik. Kobieta podczas relacji na żywo na jednym z portali prezentowała odzież, torebki, buty i perfumy, namawiając do ich zakupu. Jednak towaru mimo otrzymanych pieniędzy nie wysyłała.
Zadzwoniła do mnie pani, która mi bardzo utkwiła, która straciła 2000 i mówi, że boi się mężowi przyznać.
Nie będę robiła zwrotu na tak. A po trzecie, jeżeli pani Marta ma problem, to powiedziałam, że ma iść na policję. Dlaczego nie pójdzie na policję, co? Bo nie ma tego problemu. Ja w tym momencie mogę iść na wyłudzenie. A jak jesteś tak twarda, to pokaż swoje jaja. Jesteś dla mnie frajowatą dupą. I nikim innym. Na szlak do Krakowa, tam zarabiać pieniądze.
Poszkodowani są w całej Polsce i za granicą. Pani Anna spod Częstochowy zakupiła rzeczy dla siebie i całej rodziny. Teraz ostrzega innych przed prowadzącym internetowy butik małżeństwem.
Za towar odzieżowy, perfumy, buty, kwota cała wyszła 4006 zł.
Tam, gdzie ja kupiłam te 500, myśmy ją podał do prokuratury, mamy stronę i interwencję teraz z nią zrobili.
Zostały przelane. Do dnia dzisiejszego nie ma ani towaru, ani zwrotu pieniędzy.
4006 zł to bardzo dużo pieniędzy.
Bardzo dużo. Bardzo.
To był jeden przelew, kilka przelewów?
Nie, 62.
Od 24 marca, wiem, jest to niedziela, ale w tym czasie będą pakowane paczki i od razu będziecie dostawać numer nadania paczki.
Ja jestem w pozwie zbiorowym.
Jestem z Norwegii. Zostałam oszukana przez Paulinę na kwotę 567 zł. Chciałam kupić głównie ciuchy. Cena była bardzo atrakcyjna. Chciałam zaopatrzyć, że tak powiem, wszystkich przyjaciół i rodzinę.
Pani Margarita z Kalisza jest pielęgniarką. Ciężko pracuje.